W czwartek, piątego stycznia w Bibliotece Publicznej podsumowano trzecią już edycję turnieju międzyszkolnego Znane postacie powiatu kozienickiego. Do konkursu zgłoszono dwanaście prac pisemnych i cztery prace plastyczne z czterech szkół: Publicznego Gimnazjum numer jeden i dwa, Gimnazjum w Świerżach Górnych oraz Zespołu Szkół numer jeden, będącego jednocześnie organizatorem tego przedsięwzięcia. Prace, zarówno te plastyczne, jak i pisemne, oceniało jury w składzie Ryszard Zając, Agnieszka Fila-Sadurska oraz Joanna Czechyra-Wejner. Aleksandra Rębiś i Małgorzata Ptaszek z Publicznego Gimnazjum numer jeden zdobyły pierwsze miejsce za pracę pisemną poświęconą życiu i twórczości Mirosława Pabiana. Drugim uhonorowano Karolinę Grzybowską i Katarzynę Jędres z Zespołu Szkół numer jeden, autorki prac o wspomnieniach Jakuba Ferstanda. A trzecie miejsce przyznano Magdalenie Marczak z Publicznego Gimnazjum numer dwa za pracę o Józefie Furmaniku. W kategorii prace plastyczne przyznano dwa miejsca. Pierwsze otrzymała Daria Wrzosek z Publicznego Gimnazjum numer dwa, a drugie zdobyła Izabela Stachurska z Zespołu Szkół numer jeden. Laureaci otrzymali nagrody rzeczowe oraz pamiątkowe dyplomy. Były też wyróżnienia i podziękowania dla szkół i nauczycieli prowadzących uczestników konkursu. Na zakończenie tej części spotkania gratulacje i życzenia dalszego rozwoju w dziedzinie historii życzyli starosta Janusz Stąpór, dyrektor Wydziału Edukacji, Kultury i Sportu w Urzędzie Miejskim Robert Boryczka, a także dyrektor Zespołu Szkół Ryszard Zając i prezes Towarzystwa Miłośników Ziemi Kozienickiej Lech Wiśniewski. W drugiej części spotkania Piotr Kutkowski, między innymi dziennikarz i działacz solidarnościowy, zaprezentował zgromadzonym swoją wystawę zatytułowaną Poza cenzurą, poświęconą wydawnictwom drugiego obiegu. Można było obejrzeć tu różnego rodzaju książki, gazetki, ulotki, fotografie, kalendarze, a także plakaty, apele i komiksy publikowane i rozpowszechniane nielegalnie w P R L u w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych dwudziestego wieku. Na wystawie znalazły się też urządzenia takie jak powielacz czy maszyny do pisania, służące do produkcji tych materiałów. Poza autorem wystawy o tamtych latach opowiadał dawny działacz Zbigniew Sinior, także zaangażowany w produkcję i kolportaż nielegalnych pism. Poza zaproszonymi gośćmi, laureatami konkursu, ich nauczycielami i dyrektorami w czwartkowym spotkaniu uczestniczyli także przedstawiciele starostwa i Urzędu Miejskiego. Prezentowaną w bibliotece wystawę oglądać można do końca stycznia.